Witam Państwa, Mateusz Godek, to jest temat dnia. trzynastego maja minie równo sto lat od objawień Matki Bożej w Fatimie. O tym, co wiemy na temat objawień, o ich aktualności oraz o pielgrzymce papieża Franciszka do Fatimy będziemy rozmawiać z naszym gościem, a jest nim redaktor Marcin Przeciszewski z Katolickiej Agencji Informacyjnej. Witam pana redaktora.
Witam pana, witam wszystkich państwa.
Panie redaktorze, po stu latach od pierwszych objawień, pana zdaniem jaka jest świadomość wśród katolików treści tych objawień? Katolicy wiedzą, co wtedy Maryja powiedziała do trójki małych dzieci?
Znaczy ja myślę tak, że hasło Fatima i objawienia fatimskie jest powszechnie znane.
Samo hasło tak, ale
Samo hasło, natomiast no, treść objawień myślę, że nie do końca. Znaczy taka literatura popularna często bardziej podkreśla to znaczenie, można powiedzieć, które można tłumaczyć politycznie, czyli yy, prośbę Matki Bożej o poświęcenie Rosji, jej niepokalanemu sercu, czy zapowieści wielu klęsk w takim katastroficznym troszkę wydaniu, włącznie z trzecią tajemnicą fatimską, która zapowiada wielkie prześladowania Kościoła. Więc, no, więc tak, taki przekaz jest na ogół znany, natomiast myślę, że problemem jest co innego, że tych objawień nie bierzemy do siebie, że Matka Boża, tak jak zresztą we wszystkich objawieniach maryjnych, jakie miały miejsce i które zostały zatwierdzone przez Kościół, wzywa każdego z nas i całe narody, wszystkie narody świata także, do głębokiego nawrócenia. Zresztą w niedzielę będzie czytany, a już został upubliczniony list Konferencji Episkopatu Polski na ten temat, gdzie właśnie polscy biskupi na ten wątek kładą największy nacisk, że mamy szansę, jesteśmy wezwani do głębokiego nawrócenia poprzez tą metodę, którą proponuje Maryja. Przecież określa się jako Matka Boża Różańcowa, wzywa nas po pierwsze do odmawiania różańca, jeśli można codziennie, do udziału w nabożeństwie niepokalanego, jej niepokalana jej niepokalanego serca i do tych pięciu pierwszych sobót miesiąca, gdzie powinniśmy przyjąć Komunię Świętą, odmówić różaniec, oczywiście me- medytować, oczywiście, że być w łasce <laughs> uświęcającej bez tego przyjęcia Komunii Świętej jest medytować przez co najmniej piętnaście minut tajemnicę różańca, no i ofiarować To jest nieustanne przesłanie Matki Bożej.
no właśnie. Wcześniej mhm, być w łasce uświęcającej.
Wszystkie nasze cierpienia i modlitwy jako wynagrodzenie za grzechy, które no niestety świat jest pełen grzechu, ludzie są grzesznikami. I, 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 i znowuż podstawowe przesłanie tych objawień jest takie, że zarówno nasze nawrócenie no, prowadzi oczywiście do zbawienia, jak, jak zawsze każde nawrócenie, ale także, że te nawrócenie, poświęcenie świata, siebie yy, Najświętszemu Sercu yy, Maryi i te wszystkie modlitwy wynagradzające są w stanie nie tylko zapewnić zbawienie grzesznikom, chociaż oczywiście to jest podstawowe przesłanie, ale ocalenie światu. Z tych objawień fatimskich od samego początku, od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, czyli przez te sto lat, płynie nieustanne wezwanie. Nawracajcie się i to jest szansa dla każdego z was i dla świata. Jeśli i albo, cały czas są te słowa w objawieniach fatimskich, jeśli się nie nawrócicie, jeśli nie powierzycie świata mojemu niepokalanemu sercu i oczywiście Chrystusowi przez to, to niestety od was zależą losy świata, czyli albo, albo pokojowa przyszłość świata, pozytywna przyszłość świata, albo jakieś straszliwe klęski. I to wciąż jest aktualne.
No właśnie, część tych objawień się też, treści już się przypisuje, że już się wypełniło, tak? To jest mowa też o drugiej wojnie światowej, to jest zamach na papieża Jana Pawła drugiego. Natomiast wracając trochę do tego początkowego pytania na temat świadomości, może uporządkujmy też naszą dyskusję. Trzy tajemnice są powierzone w trakcie tych objawień. O trzeciej już pan wspomniał, to jest przepowiednia różnych klęsk i prześladowania Kościoła, włącznie z hierarchią i papieżem. Natomiast pierwsza i druga tajemnica mówią...
Pierwsza i druga mówią, znaczy pierwsza to był lipiec tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy Matka Boża to objawiła trojgu pastuszkom, czyli Franciszkowi, Hiacyncie i Łucji.
Tak. Łucji.
To jest no, wizja straszna dla tych młodych ludzi, wizja piekła, ale jednocześnie pokazana w perspektywie Bożego miłosierdzia i Bożej miłości, i że jeśli właśnie świat nie zostanie powierzony, jeśli nie będą odmawiane te, jeżeli po prostu ludzie się nie nawrócą, to niestety no, czeka nas piekło, czeka ludzi piekło.
Tak. Wydaje się, że to jest trochę takie...
To jest ta wizja piekła, ale w perspektywie Bożego Miłosierdzia cały czas, więc to nie jest straszenie tych małych dzieci przez, przez Maryję, tylko jest pokazanie, że człowiek, to jest zresztą no, istota objawienia, w swoich rękach ma swoją przyszłość, ma swoje zbawienie. Czyli, że cały czas jest zapraszany przez Boga do nawrócenia, do, do życia Bożą miłością, do przekazywania tej miłości bliźnim, ale jeśli temu zaprzeczy, na zasadzie własnej wolności, no to niestety jest piekło. To jest też odpowiedź na te częste, coraz częstsze we współczesnym świecie teologiczne dyskusje, nawet wśród teologów, że, pies, że piekła nie ma, czy piekło jest puste, że Boże miłosierdzie wszystko prześwietla.
No właśnie, czy jest piekło, czy piekło jest puste?
Oczywiście Boże miłosierdzie wszystko prześwietla, ale człowiek od samego momentu, to pokazuje grzech pierwszych rodziców i, i Księga Rodzaju, jest obdarzony przez Boga wolnością. I z tej wolności może korzystać niestety bardzo negatywnie i skazywać siebie i świat na potępienie. I to jest generalnie przesłanie pierwszej tajemnicy, oczywiście z prośbą tej modlitwy wynagradzającej, odmawiania codziennego różańca i tak dalej, i tak dalej. Natomiast druga tajemnica fatimska, też w, w tych kolejnych objawieniach, to było przecież sześć spotkań z Matką Bożą w Fatimie od trzynastego maja. Teraz mamy setną rocznicę trzynastego maja, aż do trzynastego października. Druga tajemnica mówi no, troszkę o przyszłości Europy. I to są niesamowite zupełnie objawienia. Jedyne objawienia maryjne, które rzeczywiście z taką, można powiedzieć, dokładnością przewidziały historię dwudziestego wieku, u progu tego dwudziestego wieku odbywające się. Mianowicie jest mowa o papieżu Piusie jedenastym. No kto wtedy mógł wiedzieć? Papieżem był Benedykt piętnasty, że następny przyjmie takie imię. A przyjął absolutnie nie pod wpływem objawień fatimskich, bo ich nie znał po prostu.
Tak.
Zresztą mieliśmy tego papieża w Warszawie jako nuncjusza Achille Rattiego. I jest mowa, że za pontyfikatu jeszcze Piusa jedenastego, jeżeli świat, a szczególnie Rosja, nie zostanie powierzony przez Ojca Świętego
Niepokalanemu sercu.
Niepokalanemu Sercu Maryi, to wybuchnie druga wojna światowa, która będzie jeszcze straszliwsza od pierwszej, która trwała jeszcze w czasie objawień fatimskich. No i wreszcie jest trzecia tajemnica fatimska, to, to już mówiliśmy o tym, która została najpóźniej spisana przez siostrę Łucję dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i przekazana, to jest na temat Kościoła, papiestwa, prześladowań Kościoła. Różne są interpretacje. Jest o tym mowa, że, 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 że wyraźnie w tej trzeciej tajemnicy są wszelkie prześladowania Kościoła w okresie jej zapanowania komunizmu. Jest też ten no, obraz przerażający, można powiedzieć, biskupa ubranego w biel, który przechodzi przez zburzone miasto, za nim cały orszak kapłanów, zakonników, zakonnic i w końcu wchodzi na, na, na wzgórze, na wzgórze Golgoty, na wzgórze, gdzie jest krzyż. Tam zostaje zabity i ci inni duchowni też, też poddawani są i świeccy też całe masy prześladowaniom po prostu. I w, w czasie, no, pierwszym papieżem, który zdecydował się ujawnić tą trzecią tajemnicę, bo znana ona już była od czasów Piusa jedenastego, oczywiście wyłącznie papieżom, od Pius, Piusa dwunastego, przepraszam, po czterdziestym czwartym roku, przechowywana w, w tajnych archiwach najpierw Świętego Oficjum, później Kongregacji Nauki Wiary.
Przechowywana też tam w archiwum Watykanu.
Paweł szósty się zapoznał, Jan dwudziesty trzeci, ale pierwszym papieżem, który zdecydował się upublicznić, ujawnić tą trzecią tajemnicę, był Jan Paweł drugi i w wyjątkowym momencie w roku dwutysięcznym tego wielkiego jubileuszu chrześcijaństwa. Natomiast cała historia Jana Pawła drugiego związana z Fatimą, można powiedzieć, jest niesamowita, bo przecież zamach na papieża Jana Pawła drugiego, zresztą też trzynastego maja obchodzimy rocznicę, nastąpił trzynastego maja i dotąd kardynał Wojtyła przed zamachem ja, jako początku, w początkach pontyfikatu specjalnie nie był zainteresowany. No wiedział oczywiście o Fatimie, ale nie, nie przykładał do tego jakiejś specjalnej wagi ani uwagi. I leżąc w szpitalu poprosił o przyniesienie mu objawień fatimskich. Dokładnie je przeczytał, włącznie oczywiście z trzecią tajemnicą i uświadomił sobie, że w gruncie rzeczy zawdzięcza ocalenie Matce Bożej Fatimskiej. Ta zbieżność dat, no właściwie można powiedzieć, że ta scena no, może być interpretowana, ta scena z trzeciej tajemnicy jako, jako, jako zamach na papieża, ten zamach, który się wydarzył trzynastego maja właśnie osiemdziesiątego pierwszego roku. I od tego momentu Jan Paweł drugi no, wielkie nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej żywi, odwiedza Fatimę w rok później, ofiarowuje tamtą kulę, która została wyjęta z jego ciała, którą wystrzelił do niego Ali Agca. Poświęca tam cały świat yy, Niepokalanemu Sercu Maryi, tak jak prosiła yy, Matka Boża, włącznie z Rosją, później jeszcze raz w łączności ze wszystkimi biskupami, bo tam był taki też warunek postawiony na prośbę siostry Łucji w osiemdziesiątym czwartym roku, powtarza to w Bazylice, tą konsekrację świata Niepokalanemu Sercu w Bazylice Świętego Piotra i można powiedzieć, że rzeczywiście od momentu tej konsekracji coś w bloku wschodnim się przełamuje. Wtedy zaraz obejmuje, niedługo potem obejmuje rządy Gorbaczów, okres pierestrojki i który umożliwia wyjście z podziemia kościoł, kościołom na ziemi rosyjskiej, bo i prawosławnemu, który też był prześladowany, aczkolwiek trochę mniej, a przede wszystkim katolickiemu. I następuje faktycznie jakiś proces nawrócenia Rosji, więc można powiedzieć, że to wszystko w niezwykle profetyczny sposób zostało przewidziane, zapowiedziane już w tych objawieniach z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Cała ta potworna historia dwudziestego wieku, ale nie można na tym skończyć. Historia wielkich prześladowań i wielkiego Bożego Miłosierdzia, który w sumie no, doprowadza do, do pokoju, do, do, do upadku komunizmu, do, do jakiegoś zmartwychwstania Kościoła na tych terenach i zniewolonych narodów.
W tym miejscu chciałbym jeszcze oddać głos siostrze Łucji, która właśnie w liście do papieża Jana Pawła drugiego, mówiąc o trzeciej części tajemnicy, napisała: a chociaż nie oglądamy jeszcze całkowitego wypełnienia się ostatniej części tego proroctwa, widzimy, że stopniowo zbliżamy się do niego wielkimi krokami. Nastąpi ono, jeżeli, tu znowu to, co właśnie pan mówił, wszystkie te objawienia są jeżeli to i właśnie to. Nastąpi ono, jeżeli nie zawrócimy z drogi grzechu, nienawiści, zemsty, niesprawiedliwości, łamania praw człowieka, niemoralności, przemocy i tak dalej. I nie mówmy, że to Bóg tak nas karze. Przeciwnie, to ludzie sami ściągają na siebie karę. Bóg przestrzega nas cierpliwie i wzywa do powrotu na dobrą drogę, szanując wolność, jaką nam podarował. Dlatego to ludzie ponoszą odpowiedzialność. Wydaje mi się, że te słowa i nie mówmy, że to Bóg tak nas karze, przeciwnie, to ludzie sami ściągają na, na siebie karę, są kluczowe dla współczesnego pokolenia nas wszystkich, gdzie często, przynajmniej niektórzy, starają się właśnie obarczać Boga, że to Bóg jest niemiłosierny i Bóg karze nas, kiedy właśnie w tych słowach Łucja, siostra Łucja mówi wprost, że my tak naprawdę sami w swojej wolności podejmujemy tą, tą decyzję o tym, czy idziemy drogą właśnie wierności przykazaniom Bożym, czy wybieramy właśnie grzech i życie, że tak powiem, na, według swojej, swojej, swojej recepty. To ten cytat chciałem przejść do pytania na temat tego, po co nam objawienie, dlaczego w ogóle Maria objawiła się pastuszkom Fatimie. Kościół naucza, że naprawdę całość objawienia zakończyła się niejako w momencie przyjścia i tej misji na, na, na ziemię Jezusa Chrystusa, z, z dzieło zbawcze, które tutaj się dokonało. Natomiast jakby nie ma tam już niczego nowego, tak, w tych objawieniach Marii, a jednak objawia się i mówi.
No cóż, oczywiście, że to wszystko, co nam Bóg chciał przekazać i co jest niezbędne <laughs> na naszej drodze zbawienia z kolei, no zostało przekazane w objawieniu Bożym, tym, który jest spisany na kartach Pisma Świętego, Ewangelii, listów apostolskich i tak dalej.
Tak. A jednak Maryja się objawia.
Natomiast to są objawienia prywatne, które no, doznają ich jakoś ludzie w nieznanym nam porządku wybrani przez Boga, który się posługuje tutaj yy, Najświętszą Panną, swoją matką. Tak samo możemy zaliczyć do, do takich objawień. To były bezpośrednie objawienia Jezusa, przecież miłosiernego, ta wielka karta historii Kościoła w Polsce i siostra Faustyna i tak dalej. Po co są te objawienia? Te objawienia są po to, żeby ludziom zapominającym.
No właśnie.
Taką mamy naturę. O, o bar skleroza duchowa, yy, która prowadzi do, do tego, że teoretycznie znamy objawienie Boże, ale jego nie wypełniamy w życiu.
Skleroza duchowa, jak to niektórzy mówią.
I to jest takie potrząśnięcie ludźmi. Słuchajcie, te, o tych sprawach właśnie zapominacie. W objawieniu o miłosierdziu Bożym przecież siostrze, siostrze Faustynie była mowa, że Bóg jest przede wszystkim miłosierny, a ludzie, nawet Kościół w swoim nauczaniu o tym zapomina i stąd te objawienia w tym momencie historii. Objawienia Matki Bożej w Fatimie dotyczą rzeczywiście szczególnego nagromadzenia, można powiedzieć, zła, jakie widzieliśmy. Po prostu szatan działa. Pierwsza wojna światowa, gdzie giną miliony ludzi, żołnierze się nawzajem zagazowują na tym froncie. No, nie było takiej, takiego okrucieństwa jeszcze w dziejach ludzkości, jakie pojawiło się w czasie pierwszej wojny światowej. Z drugiej strony one niejako, no, ostatnie akcent, ostatni akcent jest trzynastego października. Kilkanaście dni później wybucha rewolucja październikowa w Rosji i to jest wielkie ostrzeżenie, a jednocześnie nadzieja i szansa wobec tego ogromu zła, jaki następuje, który widać, wystarczy się rozejrzeć w tej drugiej dekadzie dwudziestego wieku, macie szansę jako wierni nie poddać się temu, ocalić świat, jeśli właśnie, jeśli z ufnością po prostu będziecie przyjmować Boże objawienie, Bożą miłość i no, wykonywać, ofiarowywać swoje cierpienie w intencji grzeszników, działać, działać, że możecie ocalić i grzeszników, tych, których właśnie w tej wizji piekła, piekła zostali pokazani, ale także cały świat, Europę przed, przed upadkiem na skutek tego ogromu szatańskiego działania, jakie się intensy-, intensyfikuje w świecie. I odnosząc to dnia, do dnia dzisiejszego, mimo że nie jesteśmy <laughs> w roku siedemnastym, nie ma rewolucji październikowej i tak dalej, to już zostało przezwyciężone. Komunizm, faszyzm, totalitaryzmy, te, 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 te straszności, można powiedzieć, dwudziestego wieku zostały przezwyciężone, ale sytuacja świata wcale nie jest łatwiejsza i prostsza. Papież Franciszek, który właśnie jedzie teraz do Fatimy, mówi, że mamy de facto trzecią wojnę, która się toczy, no nie na jednym froncie, ale tą wojnę w kawałkach, jak mówi papież Franciszek. Mamy wojnę w Syrii, mamy agresywną Rosję, mamy jakieś nie, ataki terrorystyczne, mamy nieprawdopodobny ogrom zła w tej rewolucji kontrkulturowej, która, nie wiem, dąży do zaprowadzenia małżeństw homoseksualnych, obalenia praktycznie całej naszej cywilizacji, która zbudowana jest na fundamencie wartości chrześcijańskich.
Ataki terrorystyczne.
I znowuż sytuacja jest bardzo groźna. No, w każdej chwili, no Korea powiedzmy, broń atomowa, no to wszystko może naprawdę doprowadzić do jakiejś hetakomby, do jakiegoś kataklizmu, ale po to jest to wszystko mówione w objawieniach, i warto do nich sięgnąć, żebyśmy znowuż czerpali stamtąd nadzieję i że historia i przyszłość świata nie zależy od jakiegoś determinizmu. To nas marksiści uczyli, że wszystko jest zdeterminowane. Nie. Wszystko jest w Bożych rękach i w naszych rękach, jeżeli Panu Bogu w tym pomożemy. Za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny naprawdę możemy my także jako Polacy, współcześni chrześcijanie, zmienić historię świata w kierunku pozytywnym. Jeżeli oczywiście tego zadania nie podejmiemy się, po prostu będziemy obojętni i będziemy żyli no tak, jakby nic się nie wydarzało, jakby Boga nie było, to niestety pracujemy na rzecz zatracenia świata. Czyli przyszłość leży w naszych rękach, w naszej współpracy z Panem Bogiem za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny.
I zanim postawimy kropkę, jeszcze papież Franciszek powiedział przed pielgrzymką, która właśnie rozpocznie się w sobotę w Fatimie: zawierzę was Matce Bożej, prosząc ją, by wyszeptała każdemu: moje niepokalane serce będzie twoją ucieczką i drogą, która cię zaprowadzi do Boga. Powiedział papież w właśnie wyemitowanym niedawno przemówieniu z okazji pielgrzymki do Fatimy. Bardzo dziękuję za żywą, tak nawet pana głównie tutaj przedstawienie tej, tej treści i, i tego, co najważniejsze w tym objawieniu, bo myślę, że to ciągle też dla nas, Polaków, wyzwanie, aby poznać i żyć tym, tym objawieniem, tym, co mówiła Maria do pastuszków, a przez nich do nas, do nas wszystkich, bo to objawienie ciągle jest aktualne, jak, jak widzimy.
Tak, i zechcieć współpracować z Matką Bożą w jej dziele działania na rzecz ocalenia dzisiejszego świata i też naszego osobistego zbawienia. Naprawdę jest szansa, cały czas jest szansa.
Jest. Marcin Przeciszewski, redaktor naczelny Katolickiej Agencji Informacyjnej. Bardzo dziękuję panu za przybycie do naszego studia. Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i do zobaczenia.